Kupiliśmy działkę, na razie mamy na niej przyczepę kempingową, ale docelowo planujemy postawić jakiś domek.
Szukamy inspiracji na domki naturalne, gdzie byśmy mogli uciec wraz z przyjaciółmi, znajomymi, ale i klientami, uciec poza Warszawę.
Rozglądamy się za inwestycją w, w domki letniskowe.
Szukam domku, który jest całoroczny, gdzie mógłbym przyjmować klientów.
Ciekawa oferta, myślę pod takim kątem, że można się w jednym miejscu rozejrzeć i zobaczyć bardzo wiele różnych możliwości do zakupu, bardzo wiele różnych rozwiązań, o których można było wcześniej nie wiedzieć. I zamiast siedzieć na komputerze i robić research, można zawsze po prostu przyjść na miejsce i zobaczyć to. Myślę, że to jest duży plus.
Pierwszy raz jestem na takiej imprezie. Można na żywo zobaczyć, jak taki domek wygląda, jak to jest usytuowane, jak jest wyposażone. No myślę, że cenne informacje można zebrać.
Szanowni Państwo, siódma edycja targów Twój Mały Dom do stu dwudziestu metrów kwadratowych przeszła do historii. Chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim wystawcom oraz odwiedzającym. Jesteśmy szczęśliwi, bo część z Państwa wraca już ze swoimi domami, a jesteśmy przekonani, że jeszcze większa część zdecyduje się na swój wymarzony dom po targach.
Dlaczego odwiedzać takie targi? No bo nic nie zastąpi y, takiego badania organoleptycznego.
Zupełnie inaczej to się przedstawia, jeżeli można dotknąć, spojrzeć pod spód, porozmawiać z wykonawcą.
Przy rozsianiu w różnych miejscach Polski producentów, to teraz objechanie każdego z nich po to, żeby zobaczyć, jak wygląda dany domek, no trochę byłoby i czaso, i kosztochłonne, a tak jest wszystko w jednym miejscu.
Targi myślę, że spełniły nasze oczekiwania, więc bardzo fajnie, dużo ulotek, dużo informacji.
Wiele różnych ciekawych rozwiązań, także pod kątem ilości wystawców myślę, że jak najbardziej jest to w porządku i można znaleźć coś dla siebie na pewno.
Wszystko co dobre kiedyś się kończy, ale proszę pamiętać, że już szesnastego osiemnastego maja będziemy w Alei Bielany we Wrocławiu, tuż przy sklepie Jula. A już dwudziestego trzeciego dwudziestego piątego maja jedziemy do stolicy Małopolski i Targi Małych Domów po raz kolejny trafią do Krakowa. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękujemy i pamiętajcie, spełniajcie swoje marzenia, a my jesteśmy po to, żeby w tej realizacji Wam pomóc.